Zabytek. Kiedyś swojego tatkę spytał mały Witek: powiedz mi proszę, tatku, co to jest zabytek? Zabytek, odparł tato, to rzecz z dawnych czasów, z okresu Jagiellonów, Piastów, względnie Sasów, co trochę się rozpada, a trochę się kruszy, ale jest pod ochroną, więc jej nikt nie ruszy. Choćby miała tamtędy przejść nowa arteria, on stoi cały w blaskach, basztach, boazeriach, rozparty w poprzek drogi, bliski, a daleki, bo za nim stoją dawne zwyczaje i wieki. Ze swymi przesądami, brakiem tolerancji, cielęcym zapatrzeniem się we wzorzec Francji albo Anglii lub Austrii, względnie w przepych Wschodu, z pogardą dla prostego, ciemnego narodu, z odrabianiem pańszczyzny, topieniem czarownic, pancerzem zapinanym z pomocą lutownic, przyłbicą opuszczoną w momentach poruty, bo lepiej w takich razach miewać łeb zakuty. Z supremacją łaciny, ubóstwem polszczyzny, ciągłym nadużywaniem imienia ojczyzny oraz odwoływaniem się do sądów nieba. To jest właśnie zabytek, więc go chronić trzeba. Synek słuchał uważnie, słówka nie uronił. Wreszcie rzekł: dobrze, tato, ja cię będę chronił.